Cześć kochani. Słuchajcie, dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o tym, co bardzo pomaga mi w życiu ostatnimi czasy. I jest to takie bardzo silne przekonanie, że Bóg mnie wspiera. Często jak, nie wiem, jak się dzieją jakieś różne rzeczy w moim życiu, to mówię sobie: Jezu, ufam Tobie. Ale nie tylko, że to mówię, ale naprawdę w to wierzę, bo to jest ważne, żeby wierzyć w to, co się mówi. I naprawdę okazuje się, że Bóg nas kocha i że On naprawdę wie dużo lepiej, co jest dla nas dobre i że On wie, jak nam pomóc. Czasami wchodzimy w taką drogę, przynajmniej ja byłam w takiej drodze, kiedy myślałam, że jestem odpowiedzialna za wszystko, że wszystko zależy ode mnie, że jestem kowalem swojego losu. Bardzo dużo tego typu przekonań miałam na swój temat, że jestem odpowiedzialna za wszystko, co się dzieje. No i bardzo często czułam frustrację w momencie, kiedy tak się nie wydarzało, jakbym chciała, albo byłam bardzo zmęczona walką o to, żeby tak się wydarzyło. A w momencie, kiedy zaczęłam ufać, że tak naprawdę to jestem takim ziarenkiem piasku po prostu na tym świecie i że to wszystko zależy od Boga, co się wydarzy, to naprawdę zaczęło mi być dużo, dużo łatwiej w życiu. I powiem Wam, że były takie momenty, kiedy wiele, wiele strasznych demonów krążyło wokół mnie i bardzo się bałam. I wtedy cały czas chodziłam w różańcu, kładłam się spać, <laughs> chciałam spać, nie mogłam spać, ale kładłam się i właśnie cały czas myślałam sobie w głowie, dobra, nic nie możecie mi zrobić, bo tak naprawdę i tak Bóg was stworzył i tak Jemu podlegacie i tak On was wyśle wszystkie do piekła ode mnie z daleka. I wtedy się modliłam i mówiłam: Jezu, ufam Tobie i po prostu zabierz je ode mnie i daj mi spokojny sen. To były takie najbardziej chyba krytyczne momenty w moim życiu. Ale dzisiaj bardzo wiele decyzji, które podejmuję, znaczy decyzji, może nie decyzji, ale w ogóle jak coś robię, to myślę sobie, to jest dużo łatwiejsze, bo myślę sobie, dobra, nie jestem sama w tym wszystkim, tylko właśnie Bóg jest ze mną, Jezus jest ze mną i jak sobie tak mówię, dobra, okej, ufam Tobie, to jest okej, ale bardzo ważna rzecz, to co ja też mówię, w momencie, kiedy na przykład dzieją się pewne rzeczy, tak, i ja bym chciała, żeby one poszły w jakimś tam kierunku, to ja proszę Boga o to, żeby poszły w tym kierunku, ale mówię też, że po prostu, że ja ufam, że Ty wiesz najlepiej, co jest dla mnie najlepsze, bo nie jestem najmądrzejszą osobą, nawet jakbym była najmądrzejszą osobą na świecie, to i tak nie wiem, co jest dla mnie tak naprawdę najlepsze, bo tylko właśnie zaczęłam w to wierzyć i naprawdę gorąco w to wierzę, że Bóg wie, co jest dla mnie najlepsze i być może na ten moment to, co ja myślę, że byłoby najbardziej dla mnie wskazane, wcale nie jest z perspektywy czasu, z dłuższej perspektywy czasu. Więc wtedy modlę się o to, że właśnie do Boga, że dobra, chciałabym, żeby to poszło w tym kierunku, żeby było tak, tak, proszę Cię o to, ale Ty wiesz najlepiej, co jest dla mnie najlepsze i tylko proszę Cię o to, żebyś po prostu dał mi siłę do zaakceptowania Twojego wyboru. I powiem Wam, że czasami sama się zdumiewam, w którym kierunku to idzie i jak dobrze to idzie, czasami idzie po gruzach, ale potem tak jakby jestem sprowadzana z powrotem na dobrą drogę, także to jest coś przepięknego. Mam przyjaciółkę, która jest gnostykiem, czyli ani nie wierzy, że Bóg nie istnieje, ani wierzy, że Bóg istnieje. Ona potrzebuje dowodu na wszystko. Gdzieś tam dużo z nią rozmawiam, no ale to jest teraz nieistotne. I ona powiedziała fajne zdanie. Ona tak, wiesz co, wy wierzący ludzie macie dużo łatwiej w życiu, bo właśnie za każdym razem możecie zwrócić się z tym wszystkim do Boga, a ja muszę rozwiązywać wszystko sama. Tak, za wszystko jest odpowiedzialna sama. I wtedy sobie pomyślałam, że rzeczywiście tak jest. Że to jest cudowne, że mamy tego naszego tatę, tak, który nas kocha. I kiedyś Szóstak fajnie powiedział, jak jest dziecko i czegoś chce, to się nie zastanawia, czy może poprosić rodziców, czy nie może prosić rodziców o to, co chce, tylko po prostu całym sobą pokazuje, że tego chce. Mamo, chcę zabawkę, mamo, chcę, nie wiem, telefon, mamo, chcę jechać na wakacje, mamo, chcę trampolinę, mamo, mamo, mamo. I teraz jeżeli ja raz powiem, ale nie wiem, nie kupię ci teraz tej trampoliny, to jest codziennie, mamo, trampolinę, mamo, mamo, mamo. I słuchajcie, i to jest fajne takie podejście właśnie, żebyśmy my dokładnie tak samo, <laughs> może nie tak histerycznie, ale też dokładnie tak samo zaufali Bogu, bo Nadia mi ufa, że ja w końcu jej kupię tą trampolinę. No w końcu ona mnie przekona w jakiś tam sposób, żebym jej tą trampolinę kupiła i ona wie, że ona sama tej trampoliny nie może mieć. No nie ma takiej możliwości, że tylko ja, no albo jej tato jesteśmy takimi osobami, które mogą jej tą trampolinę załatwić i po prostu o nią prosi. Cały czas o nią prosi z totalną wiarą, że tą trampolinę dostanie. No oczywiście, że dostała trampolinę, oczywiście, że dostaje mnóstwo rzeczy, o które prosi, które ja decyduję, że są rzeczywiście fajne. No nie dostaje wszystkiego. I z Bogiem myślę, że jest dokładnie tak samo, że On wie, co jest dla nas dobre. Czyli nie wszystko, o co Go prosisz, dostaniesz, ponieważ być może niektóre rzeczy nie są wcale dla ciebie wskazane, nie są wcale dla mnie wskazane. Być może wydaje mi się, że to jest dobre, a wcale z perspektywy czasu nie jest dobre, ale my nie potrafimy patrzeć w bardzo dalekiej perspektywie czasu, tylko potrafimy patrzeć na to, co tu i teraz. Ja teraz cierpię i teraz mi pomóż, tak? Ja teraz tego potrzebuję i teraz tego od ciebie chcę. Ale myślę, że te prośby, które naprawdę pochodzą z głębi naszego serca, które zanosimy do Boga i które On wie, że są takie prawdziwe, prawdziwe, szczere i że są dla nas bardzo ważne, to robi wszystko, żeby zostały spełnione. I mi to bardzo pomaga w wielu, wielu kwestiach, więc po prostu zaufaj Bogu, bo On wie, jak Cię prowadzić. I powiem Wam, że ostatnio leciałam z kolegą samolotem. To też było takie niesamowite, znaczy w ogóle lot samolotem w kokpicie był niesamowitym przeżyciem, zawsze o tym myślałam, marzyłam. Ale co było fajnego? W momencie, kiedy wznieśliśmy się nad wszystkie, na wysokość, no prawie że nad chmury, to zobaczyłam świat bardzo poukładany. Pola, które były w formie kwadratów, tak? Te lasy, jakieś takie, gdzie z perspektywy góry widzisz tak naprawdę, jak należy przez ten las iść. I pomyślałam sobie, że my jesteśmy takimi ludźmi, którzy patrzą z perspektywy ziemi. Czyli jesteś w tym lesie i jesteś totalnie pogubiony, jesteś totalnie pogubiona, tak jak ja bardzo często jestem totalnie pogubiona w życiu. A Bóg patrzy z perspektywy nieba, tak? On patrzy ze swojej boskiej perspektywy i on sobie myśli, dobrze, kochana, ty masz teraz iść tą drogą, nie tą, bo się zgubisz, totalnie się pogubisz, nie, wracaj na tą drogę, tak? To ci, nie wiem, o to prosisz, to będzie ci dane, bo to ci pomoże w tym, żeby iść w dobrą stronę, ale to niekoniecznie, więc stąd cię zawrócę. Ja mam takie jakieś, nie wiem, mi się to tak spodobała mi się ta myśl, bardzo mi to tak, ja mam umysł analityczny, logiczny, bardzo mi to jakoś przekonało i rzeczywiście teraz tak myślę w ten sposób. I czytając Pismo Święte znalazłam takie fajne, fajne sentencje na ten temat, no bo oczywiście, że bardzo, bardzo często w Piśmie Świętym jest pisane właśnie o to, żeby zaufać Bogu, bo On wie, co jest dla nas dobre. Ale tak naprawdę, jeżeli twoja modlitwa jest bardzo szczera i cały czas z takim totalnym zaangażowaniem ją odmawiasz, to dostaniesz od Boga to, co chcesz. I było, co było napisane. Wszystko, o co prosicie w modlitwie, stanie się wam, tylko wierzcie, że to otrzymacie. Bo często jest tak, dobra, nie dałeś mi tego, no to się obrażam, tak? Nie dałeś mi tego, to nie idę do kościoła. Nie dałeś mi tego, no to kim ty jesteś w ogóle, to co, to ja tutaj siedzę, modlę się, wierzę, tak? Nie wiem, różaniec odmawiam, do komunii chodzę, a ty mi nie dajesz tego, o co ja cię proszę, tak? To ja nie będę tam chodzić, bo to jest bez sensu. Ile razy poszłaś, ile razy poszedłeś, ile razy ja poszłam i tak czasami się wkurzam rzeczywiście na naszego ojca i tam z nim ostro rozmawiam, ale to jest tylko niekiedy. Natomiast przeważnie właśnie idę z taką pokorą i mówię, dobra, ufam Tobie, że wiesz najlepiej i ufam Ci, że te prośby, które mam do Ciebie, które wiesz, że które po prostu są dla mojego dobra, że mi je spełnisz. Słuchajcie, mnóstwo problemów rozwiązałam. Ostatnio na przykład, znaczy ostatnio, no kilka miesięcy temu, kiedy miałam takie bardzo, bardzo mocne rozkminy, w ogóle gdzieś tam się pogubiłam, zaczęłam bardzo dużo czytać, pogłębiać moją wiarę, ale to spowodowało mój kryzys z moją pracą, dlatego że ja zajmuję się samym rozwojem, no samorozwojem, motywowaniem ludzi i gdzieś w pewnym momencie to, co czytałam w Piśmie Świętym, zaczęło mi zgrzytać z tym, czym żyłam całe życie, tak? Od kilkunastu lat studiuję psychologię, studiuję właśnie motywację, samorozwój i zgrzytały mi te treści i zaczęłam się zastanawiać, czy ja w ogóle jestem w stanie dalej robić to, co robiłam do tej pory. Ponieważ ja, żeby robić cokolwiek, potrzebuję, żeby to było spójne. Ze mną i ze wszystkim. Ja nie potrafię mówić jakichś, nie wiem, pustych frazesów, ja muszę w to głęboko wierzyć. No i właśnie pojawił się problem, bo przestałam tak bardzo wierzyć w to, jak wierzyłam wcześniej. No i w pewnym momencie gdzieś tam moja praca nie była już taka efektywna jak wcześniej. Postanowiłam dać sobie trochę czasu, żeby to wszystko sobie ułożyć w głowie, żeby pojechałam do klasztoru, do Tyńca, tam byłam przez tydzień, to bardzo dużo mi ten wyjazd dał, bo mi wszystko w głowie poukładał. Tam siedziałam, miałam klucze do kościoła, do którego mogłam cały czas wchodzić, modliłam się z mnichami. Niesamowite przeżycie, niesamowite. No ale w związku z tym, że gdzieś tam odpuściłam sobie takie tempo pracy, jakie miałam wcześniej, no to niestety, ale wyniki nie były takie, jakie miały być i groziło to tym, że nie będę dostawała wypłat na takim poziomie, na jakim dostawałam wcześniej. No a jednak jestem odpowiedzialna za moje dziecko, dlatego że my jesteśmy, no ja tam byłam, miałam ten ślub cywilny, jesteśmy po rozwodzie, nieważne. Więc jestem odpowiedzialna za moje dziecko. No i nie mogę sobie tak, wiecie, nagle pójść i stwierdzić, no to ja teraz sprzedam wszystko i będę sobie tylko żyła pogłębianiem wiary, tak? No muszę dać jej jeść, muszę zapłacić rachunki i całą resztę. No a kasy na koncie zaczęło brakować. Gdzieś tam obawiałam się, że właśnie to pójdzie, nie będę dostawała tych wypłat na takim poziomie, na jakim dostawałam wcześniej. I wtedy modliłam się, Jezu, Ty wiesz, jak bardzo mi potrzebny jest teraz ten czas. Ty wiesz, jak bardzo potrzebne mi jest to, żebyś teraz właśnie zesłał na mnie Ducha Świętego, żebym ja zrozumiała wiele kwestii. Też modliłam się o to, żeby Bóg mi powiedział, czego ode mnie oczekuje, tak? Czytałam bardzo wiele książek, rozmawiałam właśnie z Michałem. To trwało kilka miesięcy, no może nie kilka miesięcy, no ale ze dwa na pewno, ale ja w głębi duszy wierzyłam, że Bóg nie da mi, nie wiem, nie zarobić pieniędzy na chleb, nie da mi nie zarobić pieniędzy na to, żebym, nie wiem, zapłaciła rachunki. To jest niemożliwe, żebym ja idąc tą drogą i pogłębiając wiarę, szukając tak odpowiednich wartości, żeby to spowodowało, że tych pieniędzy nie będzie. Ale nie miałam dlatego pojęcia, skąd one się mają pojawić, ale cały czas właśnie ufałam Bogu, że to się wszystko poukłada, że to wszystko będzie dobrze. I wiecie co? Poukładało się. Wszystko się poukładało. Wszystko. Po prostu zaczęły się wydarzać takie rzeczy, o których bym w ogóle nawet nie pomyślała, że może się to wydarzyć, żeby właśnie Bóg zapewnił mi moje bezpieczeństwo finansowe, żebym nie musiała się o to martwić. Także coś niesamowitego. I właśnie kolejny cytat, który chciałam Wam przeczytać.
który też przeczytałam w Piśmie Świętym, podczas moich medytacji, o których Wam mówiłam, właśnie codziennie rano medytuję. Wie Ojciec Wasz, czego Wam trzeba, zanim Go jeszcze o to poprosicie. Więc dlatego ja już czasami mówię, po prostu oddaję Ci siebie totalnie, całą siebie, całe swoje życie i wszystko to, co ma się w nim wydarzyć, no bo właśnie Ty wiesz lepiej, co jest dla mnie dobre. Polecam Wam taki sposób mówienia. I na koniec przeczytam Wam jeszcze jeden cytat. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. No, mnie to bardzo wspiera. Powiem Wam, że im więcej czytam Pismo Święte, tym bardziej stwierdzam, że te wszystkie książki właśnie dotyczące samorozwoju, motywacji i tak dalej, to jest dokładnie jedno wszystko i to samo. Wszystko jedno i to samo, tylko pisane po prostu różnym językiem. Także no, niesamowita księga, którą teraz zgłębiam. I to, co powiedział też mój przewodnik duchowy, ksiądz Krystian, ostatnio przepiękny, miał, znaczy, no tak, bardzo fajny, miał swój przekaz na YouTubie, ksiądz Krystian Harchut, możecie sobie zobaczyć, kiedy powiedział, że tak naprawdę 90% wszystkiego, co się dzieje, to za te 90% jest odpowiedzialny Bóg, ale On nie jest odpowiedzialny za wszystko. Nie możesz sobie siedzieć w domu i powiedzieć: Jezu, ufam Tobie, to Ty teraz rób, a ja będę sobie siedzieć i czekać. Nie, Ty jesteś odpowiedzialny, czy Ty jesteś odpowiedzialna za 10% tego, żeby podjąć działanie. Tak, żeby, nie wiem, żeby iść w zgodzie z prawdą, żeby żyć dobrze. No, nie możesz usiąść i powiedzieć sobie: Jezu, ufam Tobie, że wszystko będzie dobrze, ale idę na imprezę i będzie co będzie. No nie będzie co będzie, tylko będzie to, co zadecydujesz, że będzie na tej imprezie, tak? Też tak czasami mam, że pójdę na imprezę, no i niestety, ale później na drugi dzień nie jestem, gdzieś tam źle się czuję i odpuszczam mszę. I to jest okropne, to zdarzyło mi się kilka razy. Czuję się wtedy strasznie źle i czuję się, że zawiodłam Boga i że to nie jest fajne. Może potrzebne są też takie momenty takiego autorefleksji i zawiedzenia samego siebie i pomyślenia wtedy, to Ty mi dajesz tak wiele, to Ty tak o mnie dbasz, to Ty powodujesz, że to moje życie jest coraz lepsze, a ja wybrałam po prostu, nie wiem, jedno pstryknięcie, demon mi tam pyknął do ucha, a baw się dobrze, jutra nie ma i już, tak, i leżę. Także parę razy jak mi się tak zdarzyło, to potem powiedziałam sobie, że ja już więcej tak nie zrobię i rzeczywiście już tak się nie wydarza. A więc czasami trzeba gdzieś tam upaść, żeby wstać i wyciągnąć wnioski z tego upadku. Ale jeżeli masz wiarę w Boga i wiarę w Jezusa i też taką wiarę, że On nam wybaczy, jeżeli masz taką prawdziwą skruchę, to zawsze ci wybaczy i chce dla ciebie jak najlepiej, po prostu.
Jezus jest chodzącą miłością, tak? No to jeżeli ktoś Ciebie kocha bezwarunkowo, jeżeli masz dziecko, to to rozumiesz na pewno, tak? Ja Nadię kocham bezwarunkowo i nawet jak jestem w pewnym momencie na nią zła, bo coś zrobiła nie tak, coś zrobiła niefajnego, to ja nie potrafię być na nią długo zła. Ja tylko chcę, żeby ona zrozumiała swój błąd, co takiego niedobrego zrobiła i jak to wpłynęło na przykład na to, jak ja się czuję, czy jej babcia, czy jej koleżanki, czy cokolwiek. Jak to też wpłynęło na nią, ale zaraz przestaje być zła, no bo <laughs> nie da rady. Ona gdzieś tam zaczyna płakać, zaczyna się przytulać do mnie, mamusiu, przytul mnie, no i ja ją przytulam. I dokładnie myślę, jestem przekonana, że to się dzieje właśnie z Bogiem, że on nawet jeżeli przez chwilę jest rozczarowany, albo myśli sobie, no nie rób tego, bo tak naprawdę największą krzywdę to robisz sobie, albo jakimś tam, nie wiem, osobom, na którym ci zależy, lub osobom wokół ciebie, no zobacz, to on chce właśnie, żebyśmy zobaczyli, co się wydarzyło i jakie są tego konsekwencje i że za każdym razem znowu wierzy w to, że więcej tego nie zrobimy i za każdym razem nas wspiera i za każdym razem po prostu zrobi wszystko, żeby było nam dobrze, ale to też nie jest tak, że będzie robił wszystko, żeby nam było dobrze, pomimo wszystko, tak? No jednak jakieś tam wymagania podstawowe są, więc ufaj Bogu, to naprawdę pomaga w życiu, to naprawdę pomaga iść przez życie, to naprawdę pomaga w takim dobrym rozpoczęciu każdego dnia, przeżyciu każdego dnia, kiedy wiesz, że jest wielka, ogromna siła, ogromna miłość, która po prostu Ciebie wspiera. Więc Jezu, ufam Tobie. Fajnie jest to sobie mówić każdego dnia, rozpocząć ten dzień właśnie z Bogiem, z Jezusem, z Maryją. Ja tak robię. I u mnie to działa. Mam nadzieję, że u Was też zadziała. Trzymajcie się. Pa!